Kierowca ciężarówki ma bardzo ograniczoną widoczność, bardzo często nie widzi w lusterku rowerzysty, który na przykład wyprzedza ciężarówkę. Również w przypadku, kiedy na przykład rowerzysta stoi na czerwonym świetle, dojeżdża do niego ciężarówka, ustawia się i rowerzysta stoi obok ciężarówki albo bezpośrednio przed nią, kierowca ciężarówki może tego rowerzysty po prostu nie widzieć z góry. Dlatego my zawsze rowerzystów ostrzegamy przed takimi sytuacjami, aby nigdy nie ustawiali się przed ciężarówkami albo obok ciężarówek. Jeżeli się taka sytuacja zdarzy, że przy na przykład czerwonym świetle ciężarówka się przy nich ustawi, najlepiej jakby jak naj, najszybciej opuścić to miejsce, nawet przesunąć się na chodnik, poczekać aż ciężarówka zjedzie, bo bardzo dużo wypadków z udziałem rowerzystów i ciężarówek jest spowodowana właśnie tym, że kierowca ciężarówki nie widzi rowerzysty. Rowerzysta może wyjątkowo jechać po chodniku w trzech przypadkach. Po pierwsze wtedy, kiedy jest opiekunem dziecka do lat dziesięciu, to dziecko jedzie na swoim rowerze i wówczas rowerzysta może też jechać na swoim rowerze chodnikiem. Drugi przypadek, kiedy można jechać chodnikiem, to wtedy, kiedy jest załamanie pogody, na przykład burza, mgła, lód na jezdni, jakaś śnieżyca. Trzeci przypadek, kiedy rowerzysta może jechać chodnikiem, to wtedy, kiedy dopuszczalna prędkość na jezdni przekracza pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a chodnik ma co najmniej dwa metry szerokości. Jeżeli nie mamy przejazdu rowerowego, tylko mamy przejście dla pieszych, to obowiązujące w Polsce przepisy nie pozwalają rowerzystom na przejechanie przejścia dla pieszych. Rowerzysta powinien zejść z roweru i przeprowadzić rower.